Co jest, gościu?
Dzień dobry Państwu, witamy serdecznie w kolejnym odcinku Lekko Stronniczego.
Ja zrobię Karol Paciorek.
Dzisiaj będziemy mówić o gościu, który szybko biega, jest szybki jak błyskawica, do tego ma zdjęcia robione za dwieście pięćdziesiąt milionów dolarów.
O! Dolarów.
O, dolarów.
Otóż podczas ostatnich mistrzostw świata Usain Bolt minął linię mety i w tym momencie fotograf zrobił mu zdjęcie w tym samym momencie, kiedy niebo rozświetliła błyskawica, a błyskawica to przecież jest Bolt!
Relację polityczną. Oliver Morin. Właśnie i teraz pojawia się pytanie, czy jedno zdjęcie może być warte dwieście pięćdziesiąt milionów dolarów? Ja z tym pytaniem zwracam się do jedynego fotografa, którego znam i którego mam pod ręką, czyli gościa, który się nazywa Karol Paciorek.
Ja mam krótki test na to wszystko. Ja mam na to bardzo krótki.
Krótki to ty masz co innego.
W tym momencie zrobimy zdjęcie, które będzie warte dwieście pięćdziesiąt milionów dolarów. Jesteś gotów?
Nikt za nie nie da dwieście pięćdziesiąt milionów.
Jesteś gotów? To zdjęcie!
I to, i to już mamy. I co to jest? <laughs> Jak tylko się zrobi.
Jak tylko ktoś za nie tyle zapłaci.
Każda sztuka jest warta tyle, ile ktoś jest w stanie za niego zapłacić. Tylko że w tym wypadku za to zdjęcie nie mieliby płacić normalni ludzie, tylko sponsorzy. Co jest, Karol?
Zaczyna wychodzić. To jest dokładnie to samo, co Kanye West i Kim Kardashian, jak urodzili dziecko, zgłosił się do nich jakiś australijski magazyn, podejrzewam, że taki plotkarski.
Dolarów. No. Mhm.
Zaproponował im jakąś horrendalną, kilka milionów za zdjęcie dziecka.
Ale po co mu to zdjęcie? Ja słyszałem, że oni się nie zgodzili i chcieli więcej.
To ja słyszałem, że Kanye West powiedział, że nie, że to jest ich dziecko. Pewnie Kim Kardashian by sprzedała.
Mhm.
To stary powiedział nie.
Ja się tak zastanawiam, jeśli oni są w stanie zapłacić załóżmy pięć milionów dolarów za zdjęcie dziecka, to znaczy, że oni wiedzą, że im się to zwróci. Po co wam zdjęcie tego dziecka? W sensie, że no, pojawi się to i, i co, ale czy wy będziecie chodzić po znajomych i mówić tak, widziałeś zdjęcie dziecka na pudelku?
Ale podglądanie jest najfajniejsze. Ty podglądasz i osoba podglądana nie wie, kto ją podgląda. I nieważne, czy ją podglądasz na pudelku, bo ona nie wie o tym.
A jeśli osoba podglądana wie, że ją podglądasz?
Nieważne, czy ją podglądasz... Czyli, że ja się przebieram i ja wiem, że ty mnie podglądasz.
Tak, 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 o, o.
To mnie to nakręca. Proszę bardzo. No. No i teraz już nie jest warte dwieście pięćdziesiąt milionów dolarów.
No nie jest za duże. Jest jedno na całym świecie takie zdjęcie. Ja wiem, że wy macie w swojej kolekcji też dużo zdjęć, które jest jedno na cały świat, ale, ale pomyślcie sobie, że macie coś unikalnego.
Jedno.
No i co, podoba wam się?
Fajne, nie?
Fajne, nie?
Stwierdziłem, że pokażę wam z bliska, bo jest takie małe.
Wracając jeszcze do Usaina Bolta i zdjęcia zrobionego, ja rozumiem, że jest mega, mega mało prawdopodobne, że, że uda ci się uchwycić, kiedy on biegnie i wygrywa i jednocześnie ta błyskawica uderza.
Mhm. Tak.
Rozumiem to i ja rozumiem, że to może być dużo warte, ale jeśli sponsorzy mają kupować to zdjęcie za dwieście pięćdziesiąt milionów dolarów, to czy nie łatwiej będzie im kupić zdjęcie za dwadzieścia tysięcy dolarów i dorobić na, na ta, tamto, ten, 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 ten Bolt?
Mhm. No. Mhm.
I jeszcze będzie ładnie wyglądał ten Bolt. Przecież dziewięćdziesiąt dziewięć procent ludzi będzie myślało, że to i tak jest photoshopowane.
Ale tak się dzieje właśnie, że historyczne zdjęcia to są te, to są te zrobione w tym momencie. Aczkolwiek w wielu konkursach i widziałem, parę lat temu był Grand Press Photo, to jest polski konkurs na najlepsze zdjęcie.
No.
Nie wiem, czy kojarzysz, było takie zdjęcie, jak masz przystanek autobusowy, no nie, taki przeszklony tym takim mlecznym szkłem, to na dachu było tak strasznie dużo widać łap kaczych, czy tam mewich, że tak strasznie dużo mew stoi na tej wiacie.
Mhm. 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 Mhm.
I to było jedno ze zdjęć, które dostało jakieś tam wyróżnienie, czy nagrodę jakąś tam w kategorii zwierząt.
Mhm.
Okazało się, że to zdjęcie było photoshopowane i to tak totalnie, bo tych kaczek było Chyba połowę mniej tak naprawdę.
Mhm. Ale wiedzieli, jak dawali?
Nie, no nie. Przyznali mu nagrodę.
Nie wiedzieli.
I dopiero potem ktoś tak, hej, te odciski są identyczne jak te, ty, czekaj.
Czy ty myślisz, że jeśli sponsor kupuje takie zdjęcie za dwieście pięćdziesiąt milionów dolarów, to jak on to pokazuje ludziom, to ludzie to docenią?
dwieście pięćdziesiąt milionów dolarów? dwieście pięćdziesiąt milionów dolarów, tak, tak powiedziałeś.
No to jest dużo, dwieście pięćdziesiąt milionów.
<laughs> To jest dosyć dużo. Jeszcze nawet nie znam, nie znam takiej liczby, szczerze mówiąc.
dwieście pięćdziesiąt milionów dolarów.
A dwieście pięćdziesiąt milionów, to, to jest dużo.
I myślisz, że jak on pokaże takie zdjęcie ludziom, to oni to docenią? Myślę, że nie.
Obczajcie najnowsze do kina. My widzimy się już jutro i będzie piątek, a piątek to weekendu jest początek. Do tego czasu bądźcie lekko stronniczy.